Dobra, lecimy.
Koro.
No dobry zawodnik, ale nie wiadomo, kto jeszcze będzie, a są lepsi, także dajmy trójeczkę na początek.
Narys.
Narysek, ja lubię jego freestyle, uważam, że też jest mocnym zawodnikiem, ale wyżej niż Koro go nie mogę dać, bo jednak te osiągnięcia na to nie pozwalają, także 4.
Recha.
Ej, ale mieli być w ogóle też słabsi zawodnicy jacyś, no nie dam go wyżej niż Koro, bo to kopia Koro, także dajmy 5.
Milu.
I to będzie 1, bo kiedyś myślałem, że ktoś inny jest top 1, ale teraz uważam, że Milu top 1.
Filipek.
No to 2, no damy 2, no bestia z Milicza powinna być numer 2 w takim razie, skoro tak mamy.
Edzio.
Ej, i w końcu jest ktoś, kto zasługuje na dobrą pozycję, bo Edzio to jest freestyle oparty na sucharach z demotywatorów, także 6.
Czeski.
No będzie siódemeczka, bo tu dalej już nie damy. Ciekawe, kto dostanie ostatnie miejsce. <laughs> Jeszcze pewnie jakiś bober będzie albo coś takiego, no dawaj.
Kaz.
Oj, zmieniłbym tu trochę to, ale no już się nie da, także Kaz niestety, ale dostajesz 8. miejsce, natomiast w moim serduszku jesteś minimum 7.